Witajcie w tym odcinku. Będę prowadziła Wam taką serię czytania ze mną, czyli będę czytała książkę, w tym wypadku będzie to Wędrówka dusz, bowiem Przeznaczenie dusz już przeczytałam i stwierdziłam, że muszę zacząć czytać Wędrówkę dusz, bo tam pewnie będą mi się kolejne kropki łączyć, a że najczęściej takie fale informacyjne, przepływy pojawiają mi się, jak coś czytam, to stwierdziłam, że jak mi się te kropki będą łączyć, nie będę dublowała swojej pracy, pisząc to, później o tym opowiadając, tylko po prostu czytając książkę będę robiła pauzę i będę Wam opowiadała, co ja o tym sądzę, jakie kropki mi się połączyły i w tym sam sposób zobaczycie, w jaki sposób do mnie przychodzą informacje. Może u siebie też zobaczycie podobny system i zrozumiecie go i wtedy zaczniecie iść według tego prowadzenia. Albo po prostu będziecie ze mną interpretować tą książkę, czyli mam wrażenie, że czasami moje interpretacje pomagają innym, bo niektórzy czytają książki i nie potrafią ich zrozumieć. I postanowiłam je interpretować. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zaczynam od wstępu. To jest wstęp do książki Wędrówka dusz doktora Michaela Newtona. To jest mniej więcej o tym w tym rozdziale, czyli czym jest ta hipnoza regresyjna, dlaczego on się tym zajął i że przede wszystkim był kiedyś bardzo sceptyczny co do tego. Także zapraszam na moją interpretację.
A zatem jesteśmy na wstępie, czyli patrz oczami nieśmiertelnej duszy, tak nazywa się wstęp. I tu są takie pytania, które są zadawane do czytelnika, dlaczego się jest na ziemi, gdzie się idzie po śmierci, co się stanie w ogóle, kiedy już tam dotrzemy, tak? Czyli jak opuścimy ciało, co się dalej dzieje. No i tutaj jest wspomniane o tym, że dr Michael Newton jest dyplomowanym hipnoterapeutą i on zaczął cofać tych swoich pacjentów pamięcią do wspomnień z poprzednich wcieleń, czyli tak zwanych regresji hipnotycznych, gdyż uznał, że po prostu jest możliwy pewnego rodzaju wgląd w ten świat duchowy poprzez właśnie umysł albo oczy tego umysłu, tak jak on to nazwał, które tak naprawdę dostrzegają rzeczy, które my naszymi oczami nie widzimy w momencie, kiedy jest hipnoza, czyli po prostu włączamy kanał do naszej podświadomości i podświadomość nam wyświetla obrazy. Pamiętajmy, że obrazy w hipnozie to nie jest coś takiego, jak nam się wyświetla na ekranie telewizyjnym czy tam w kinie, tylko obrazy hipnozy to jest pewna informacja, która pojawia się w naszej głowie, a nasza wyobraźnia dorysowuje do tego obraz. Wyobraźnia, niekoniecznie wyobraźnia taką, jaką my znamy, tego jak w przyszłości będzie coś wyglądało, tylko wyobraźnia, którą nasza podświadomość pamięta. Ona domalowuje obraz, tylko ten obraz, tak jak mówię, nie pojawia się, że my to widzimy dosłownie tak, jak widzimy naszymi fizycznymi oczami, tylko po prostu dostajemy taki kanał informacyjny, czyli na przykład coś, ktoś się zapyta, w jakim kolorze to jest, my od razu dostajemy odpowiedź żółtym albo jakimś tam, jaka to jest data, 1980 któryś tam. Więc To są takie impulsy i my po prostu to wiemy, nie wiemy skąd. W ten sposób wygląda regresja hipnotyczna. Zatem tutaj też jest wspomniane, że ta książka może wstrząsnąć dotychczasowymi wyobrażeniami na temat śmierci, dlatego że mamy oczywiście różne religie, jesteśmy zakorzenieni w różnych wierzeniach, każdy z nas ma inny obraz tego, jak życie po śmierci wygląda na podstawie tego, gdzie nam coś było wpajane i najczęściej z pokolenia na pokolenie. W tej książce jest opisane 29 przypadków i to są przypadki osób, czyli to są opisane sesje regresyjne, hipnozy regresyjnej osób, które są zarówno bardzo głęboko wierzące, jak i te duchowo takie nie do końca zaangażowane, nie do końca rozumiejące świat duchowy i nie do końca w ogóle wierzące w coś takiego. I też są takie osoby, które są gdzieś pomiędzy tymi głęboko wierzącymi, a niewierzącymi, gdzieś tutaj. Myślę, że tak samo jak u nas, tak jak każdy człowiek widzi, tak, że jednych mamy bardzo wierzących, innych mamy mniej wierzących, a jeszcze innych mamy w ogóle niewierzących, więc a jeszcze inni nie wiedzą, a jeszcze inni gdzieś tam zrezygnowali z religii, tak jak ja na przykład wyszłam całkowicie z religii, po czym później byłam ateistką przez chwilę, dosłownie przez chwilę, po czym później zauważyłam, że jest jakaś siła mnie prowadząca, ale to jest całkiem inna siła niż ta opisana i wpajana mi przez religię, w której byłam.
Ludzie, którzy trafiają na regresje hipnotyczne, to są tacy ludzie, którzy już po prostu kompletnie nie wiedzą, co się dzieje. Totalnie są zdezorientowani, nie wiedzie im się w życiu, nic nie pomaga, często terapie żadne nie pomagają, po prostu kompletnie nic nie pomaga. I oni wtedy idą na tę regresję i zastanawiają się, o co tu chodzi, tak? Często dostają też jakieś informacje, sygnały, głosy, czują, że na przykład nie tędy droga, albo czują, że muszą robić coś innego i cały czas ich ta wewnętrzny głos, siła pcha i oni nie wiedzą, o co chodzi i chcą się dowiedzieć, o co tu chodzi, co tym ich życiem steruje i tak naprawdę po co są na tym świecie. Bo to najczęściej są właśnie ludzie, którzy zadają pytania, po co ja tu jestem, jaki jest mój cel, przecież to jest bez sensu żyć tylko po prostu. I oni trafiają na takie regresje hipnotyczne i tam dowiadują się, dlaczego chcą żyć. I chodzi o to, że w tych wszystkich przypadkach okazało się, że nie jest ważne, kim byłem w poprzednim życiu. Czyli tak jak wszyscy myślą, że to jest karma i karma wraca i my dostaniemy odpowiedzi z poprzednich żyć. Nie, tak nie jest. To odpowiedzi nie są w poprzednim życiu. Okazuje się, że odpowiedzi są między wcieleniami, czyli zanim jeszcze posiadamy ciało i gdziekolwiek się wcieliliśmy, tam są odpowiedzi, bowiem tam dostajemy zadania i tam tak naprawdę to prawdziwe życie się odbywa. Tak jak teraz czujemy, że nasze prawdziwe życie jest tutaj na ziemi, kiedy oglądamy film czy teatr, to wiemy, że ten teatr to nie jest to prawdziwe życie, tylko ktoś kogoś gra. Tak samo jest tu, znowu analogicznie jest, jeśli chodzi o duszę. Duszę, czyli ta energia, która wprowadza nasze ciało w ruch, ta energia chi, ta siła życiowa, ta nasza dusza, to ona ma
swoje prawdziwe życie właśnie w tym świecie energetycznym, tam na górze między wcieleniami i dla niej to, co my tu robimy, to my odgrywamy pewną rolę. Ja zresztą zauważyłam, że ten świat ziemski, ten Matrix, jak to nazywamy, jest bardzo analogiczny do tego, co jest w tym świecie dusz i później jak czytałam tą książkę, dokładnie mi się kropki łączyły z tym, co już czułam, z tym, co już wiedziałam, ze snami, jakie miałam, więc dlatego stwierdziłam, że teraz tą książkę będę po prostu Wam tak tłumaczyła, jak teraz tłumaczę. Zatem tutaj otrzymamy takie odpowiedzi i zrozumiemy, dlaczego wybieramy takie wcielenia, a nie inne oraz dlaczego dusze żyją wiecznie oraz jakie mamy zadania i po co to wszystko. Dlaczego na przykład mamy ludzi chorych. Słynne pytania, które często gdzieś widzę, czy czytam, czy nawet dostaję. To powiedz mi, dlaczego dziecko rodzi się chore, dlaczego dziecko musiało umrzeć. Nie wierzę, że małe dziecko musi umierać, czy coś tam rodzić się jakieś takie śmakie, owakie. Nie wierzę, że ktoś musi mieć takie cierpienie. Nie wierzę, że ktoś został zamordowany i on sobie to wcielenie wybrał. No i tu się niestety ludzie, którzy tak myślą, że to jest nieprawda, że w ten sposób dusza nie wybiera, no to się naprawdę bardzo mylą, bo niestety sobie wybiera i ta książka, przynajmniej ta druga książka o tym bardzo tłumaczy to. Myślę, że ta książka również, bo ta książka jest tak jakby wstępem do tego, więc na pewno dużo wytłumaczy. No i tutaj dalej dr Newton we wstępie mówi o tym, że najczęściej zadawane pytania przez ludzi, które do tej pory były zadawane w ogóle przez całą ludzkość, to oczywiście, czy mamy duszę, dokąd ona się udaje po tej śmierci i czy w ogóle istnieje coś takiego jak niebo poza naszym fizycznym wszechświatem, czyli to niebo, gdzie są wszyscy, tak, albo jak ono wygląda i w ogóle co my robimy, jak tam dotrzemy. No i czy w ogóle jest jeszcze coś wyżej nad tym niebem, która w ogóle opiekuje się tym niebem, tak? I tak naprawdę osoby, które przeżyły tak zwaną śmierć kliniczną, mogą cokolwiek powiedzieć na ten temat, że był jakiś tunel, była jakaś jasna przestrzeń, że się z kimś rozmawiało, z jakimiś przyjaznymi istotami, odczuwało się niesamowitą miłość, radość i szczęście i lekkość. Ja mogę to potwierdzić, bo ja coś takiego przeżyłam. Nie byłam w żadnym tunelu, żadnym tunelem nie szłam, gdzie na końcu było jakieś światło, bo już są takie teorie, że to jest jakieś sztuczne światło i za tym światłem nie trzeba iść i tak dalej. Ja nie byłam w żadnym tunelu, ja po prostu znalazłam się w niesamowicie jasnej przestrzeni, bardzo lekkiej, w której wszystko stało się jasne, w którym na początku, jak tam trafiłam, byłam zdezorientowana, ale dosłownie po paru sekundach wszystko było jasne, tak jakbym tam właśnie przynależała, tak jakby tam była moja rodzina. I takiej przynależności, jaką ja tam odczuwałam, i takiej miłości, takiej radości i takiej lekkości ja nie odczuwałam nigdy w życiu na ziemi. Nigdy. A jestem z kochającej rodziny, więc nigdy w życiu nie odczuwałam czegoś takiego jak tam. Więc mało tego, ja nawet takiej miłości do własnych dzieci nie odczuwam, jaką odczuwałam tam. Więc stąd wiem, że to było w 100% autentyczne, bardziej autentyczne niż to życie, którym teraz żyję. Więc z tego, co dr Newton tutaj pisze, to jest tylko namiastka tego tak naprawdę, co w rzeczywistości tam się dzieje.
I ta książka zawiera, on nazwał tą książkę dziennikiem poświęconym światu duchowemu, gdyż ona zawiera zbiór przypadków, tak naprawdę szczegółowo pokazujących, co się dzieje z nami po śmierci, tak? I on to cytuje, mówi: poprowadzą cię one przez duchowy tunel i jeszcze głębiej, aż do świata duchowego, pokazując tak naprawdę, co przytrafia się tym duszom, zanim ostatecznie powrócą na tą ziemię ponownie w innym wcieleniu. Czyli to jest właśnie ta wędrówka między wcieleniami. No i on tu napisał też, że generalnie z natury jest sceptykiem, ale ta treść książki niby sugeruje co innego, ale tutaj też również opisał, że on jako terapeuta i hipnoterapeuta, on się specjalizował w leczeniu zaburzeń psychicznych z wykorzystywaniem teorii wzmocnień. Więc on tutaj stosował krótkoterminową restrukturyzację poznawczą, tak? Czyli tu chodziło o to, żeby tworzyć takie powiązania między myślami a emocjami, które pomagają w tak zwanych zdrowych zachowaniach, czyli w wykształcaniu tych zdrowych zachowań. Czyli tak naprawdę chodziło tutaj o przekonania i co doprowadziło do choroby psychicznej, czyli to, co teraz tak naprawdę kod ciała zdejmuje, tak? Czyli może niekoniecznie z choroby psychicznej, ale to, co się u nas dzieje, jakieś takie różne stany zaburzenia, szukamy przyczyny, szukamy emocji, usuwamy ją i wtedy widzimy, kiedy co się zaczęło. To jest też troszeczkę dla nas zrozumienie, to jest dokładnie to, co mówi też totalna biologia. Czasami przez zrozumienie można już coś zostać, że tak powiem, uzdrowionym. Więc to jest dokładnie to, co on robił przez taką terapię psychologiczną. I on tutaj też opowiada, że w początkowych latach swojej praktyki on odmawiał, kiedy pacjenci prosili go o cofnięcie do wcześniejszych wcieleń, bo wiadomo, każdy jest mega ciekawy, kim był w poprzednim wcieleniu, gdyż on był właśnie takim lekarzem, który preferował zdecydowanie terapię tradycyjną, czyli mamy tu przykład naprawdę lekarza, psychiatry, hipnoterapeuty, który po prostu zajmował się tak jakby dodatkowo tą hipnozą, aby pomóc człowiekowi coś naprawić i po prostu z przypadku, oczywiście ja uważam, że nie ma przypadków, stał się tym hipnoterapeutą. I dobra, muszę zrobić tu korektę, bo on psychiatrą nie był, był terapeutą, więc to jest już duże znaczenie, bo to jest lekarz psychiatra, a tu był terapeuta, więc to są dwie różne rzeczy. I on tutaj opisuje, że wykorzystywał hipnozę i regresję hipnotyczną, aby ustalić przyczyny trudnych wspomnień i traum z dzieciństwa. Czyli tak jak mówiłam, mamy tutaj coś takiego jak kod ciała czy kod emocji. Tu jest taka ciekawostka, bo on tu wspomina, że jednym z narzędzi hipnoterapeutycznych, z którego tak naprawdę można korzystać, aby leczyć ból taki fizyczny, jest tak pokierować pacjentem, aby on tak naprawdę zwiększył samodzielnie nasilenie tego bólu. A skoro potrafi je zwiększyć, to również potrafi je zmniejszyć. Trochę mi to przypomina naukę bycia cicho dla psa, czyli komenda cicho, czyli żeby pies zrozumiał, że ma przestać szczekać, najpierw trzeba go nauczyć szczekać. Kiedy go uczymy szczekać, to wtedy jak on już umie szczekać, to wtedy mówimy cicho i dajemy nagrodę. I w ten sposób ten pies wie, że musi przestać szczekać. Inaczej to nie zda egzaminu, inaczej go nie nauczymy być cicho, bo on nie będzie rozumiał, o co chodzi. Więc dokładnie widzę, że to jest podobny schemat. Sorry, że porównuję do zwierzaka, ale tak mi się przypomniało.
Bo to właśnie w ten sam sposób próbowałam wytresować mojego psa. I tu jest mega ciekawostka, bo on opisuje, kiedy w ogóle trafił na to, aby cofać do poprzednich się wcieleń, po to, aby poznawać w ogóle to, co on napisał, te wszystkie przypadki, ta specjalizacja w hipnozie regresyjnej między wcieleniami, to też nie było tak, że to był jego celem. Zazwyczaj zauważamy, że większość naszych sukcesów w życiu to nigdy nie jest nasz cel tak naprawdę, tylko coś się wydarza, jak my to mówimy, z przypadku, a przypadków nie ma, ja uważam, że to wyższa siła nami kieruje. Mi się wydaje, że to jest troszeczkę odwrócenie uwagi, bo w momencie, kiedy, nie wiem, czy wy to zauważyliście, ale w momencie, kiedy mocno się na coś nakierowujemy, nasza cała uwaga się skupia na osiągnięciu celu, to zazwyczaj jest tak, że wszystko się wydarza, żebyśmy tego celu nie osiągnęli. W momencie, kiedy już sobie dajemy spokój, to nagle ten cel zostaje osiągnięty. Dlaczego? Jest wiele